Biznes zaczyna się od ludzi. Podcast Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie.
Pracownicy, najlepsza inwestycja dla firmy. Uuu, uuu.
Jak usprawnić rekrutację, zmniejszyć rotację pracowników oraz zatrzymać w firmie najbardziej wartościowe osoby? Co zrobić, żeby poprawić warunki pracy na poszczególnych stanowiskach, wprowadzić elastyczne formy pracy, zmodernizować przestrzenie socjalne czy zadbać o jakość transferu wiedzy w firmie? Zainspiruj się dobrymi praktykami z projektu Pracownicy – najlepsza inwestycja dla firmy. Posłuchaj, dlaczego zarządzanie różnorodnością pracowników jest potrzebne w firmie oraz jakie rozwiązania możesz wprowadzić, aby je poprawić. Wsparcie dla przedsiębiorców w zarządzaniu różnorodnością pracowników.
Dzień dobry. Witam w pierwszym odcinku podcastu Biznes zaczyna się od ludzi. Pracownicy najlepsza inwestycja dla firmy. Jest on poświęcony narzędziom zarządzania różnorodnością pracowników, które są wdrażane przez małopolskich przedsiębiorców uczestniczących w projekcie Pracownicy najlepsza inwestycja dla firmy. Dzisiaj porozmawiamy o tym, że dbanie o pracowników przynosi konkretne korzyści organizacji, a także o konieczności świadomego zarządzania różnorodnością pracowników w dobie starzejącego się społeczeństwa. Moim gościem jest Anna Pasternak z Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, kierownik projektu Pracownicy najlepsza inwestycja dla firmy. Aniu, patrząc z punktu widzenia instytucji rynku pracy, która wspiera przedsiębiorców w pozyskiwaniu, a także utrzymywaniu pracowników, z jakimi wyzwaniami H R-owymi mierzą się dzisiaj organizacje?
Współcześni menedżerowie obecnie stają przede wszystkim przed wyzwaniem zarządzania organizacją wielopokoleniową. Aktualnie w przedsiębiorstwach spotykają się przedstawiciele właściwie czterech pokoleń. Wyzwaniem zatem staje się wykorzystanie tej różnorodności wiekowej i stworzenie warunków zapewniających efektywną współpracę pomiędzy pracownikami tych czterech generacji. Jednocześnie sytuacja demograficzna, starzenie się społeczeństwa już od jakiegoś czasu powoduje problemy z brakiem rąk do pracy. Z kolei pracodawcy także nie stosują polityk utrzymania starszych pracowników w firmach. Często wynika to ze stereotypowego myślenia o ich malejącej przydatności. Sprawia to, że pracodawcy w niewystarczający sposób jednak dbają o to, żeby pracowników zatrzymać, o ich rozwój. Mówimy oczywiście o tych starszych pracownikach. Zbyt mało też dbają o ich profilaktykę zdrowotną czy dostosowanie kompetencji do nowoczesnych technologii.
I również o pogodzenie życia zawodowego z prywatnym. W efekcie ci starsi pracownicy odchodzą zbyt wcześnie, czasem przedwcześnie z rynku pracy. No i jest to ogromną stratą dla, nie tylko dla samych firm, ale generalnie dla rynku pracy, bo zabierają ze sobą często latami nabyte doświadczenie i wiedzę. I właśnie odpowiedzią na te problemy jest projekt Pracownicy Najlepsza inwestycja dla firmy, realizowany przez Wojewódzki Urząd Pracy w Krakowie.
No właśnie, ten projekt oferuje dość kompleksowe wsparcie na zarządzanie różnorodnością pracowników. Co ono obejmuje?
Wsparcie dla pracodawców y, można podzielić na kilka takich zasadniczych etapów. To jest analiza i diagnoza, doradztwo strategiczne, doradztwo H R i etap wdrożeniowy. Kluczowym etapem współpracy z pracodawcą jest analiza i diagnoza sytuacji firmy. W tym czasie staramy się poznać model działania firmy, dokonujemy analizy kluczowych procesów kadrowych w firmie, ale przede wszystkim następuje tu określenie realnych potrzeb pracodawcy w obszarze zarządzania zasobami ludzkimi. W firmach odbywają się wówczas spotkania, warsztaty, wywiady z udziałem konsultantów Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie i ekspertów zewnętrznych z zakresu zarządzania strategicznego i ekspertów z zakresu H R. Ze strony pracodawców z kolei w spotkaniach biorą udział właściciele, kadra zarządzająca wyższego i niższego szczebla, ale także kluczowi pracownicy, którzy mogą dostarczyć istotnych informacji o sposobie działania firmy i przede wszystkim o potrzebach pracowników. Zwieńczeniem tego etapu jest przygotowanie strategii zarządzania wiekiem. Jest to dokument obejmujący dość długą perspektywę, dlatego przygotowujemy też dokument wykonawczy, nazywamy go indywidualnym planem wsparcia i w nim uwzględniamy te elementy, które są najpilniejsze do wdrożenia i możliwe do sfinansowania w ramach projektu. W ostatnim etapie już staramy się wesprzeć pracodawców we wdrożeniu tych rozwiązań. I to są zarówno te rozwiązania, które dofinansowujemy w ramach projektu, jak i rozwiązania z zakresu H R. Jeśli chodzi o te rozwiązania, które dofinansowujemy w postaci grantu, to dotyczą one bardzo szerokiego zakresu. To są rozwiązania dotyczące ergonomii stanowisk pracy, rozwiązania dotyczące elastycznych form zatrudnienia, doposażamy zdalne stanowiska pracy, czy też są to działania integrujące pracowników, pomagające poprawić ich warunki pracy, stworzyć przyjazne środowisko pracy, a więc także doposażamy pomieszczenia socjalne, czy nawet pomagamy tworzyć pokoje relaksu, czy jakich, jakieś miejsca do wypoczynku. Natomiast jeśli chodzi o rozwiązania kadrowe, one także dotyczą bardzo szerokiego zakresu, począwszy od spraw związanych z rekrutacją, opisów stanowisk, zakresów czynności, planów rozwojowych, szkoleniowych, wdrażania do pracy nowych pracowników, ale także rozwiązania poprawiające komunikację czy kształtujące kulturę organizacyjną. Każdy pracodawca wraz z kadrą zarządzającą i także częścią pracowników może uczestniczyć w trzech szkoleniach. Dotyczą one zarządzania wiekiem i różnorodnością, wypalenia zawodowego i współpracy w zespołach wielopokoleniowych.
To rzeczywiście jest dość szeroki wachlarz wsparcia. W kolejnych odcinkach naszego podcastu będziemy mówić o tych różnych rozwiązaniach właśnie wdrażanych przez konkretnych przedsiębiorców, którzy uczestniczą w projekcie. Natomiast Ciebie chciałabym zapytać, co zdaniem tych przedsiębiorców, którzy mieli już okazję przejść całą tą ścieżkę w projekcie, jest największą wartością udziału w nim?
Wydaje się, że to, co pracodawcy najbardziej cenią w projekcie Pracownicy Najlepsza inwestycja dla firmy, można sprowadzić do dwóch elementów. Po pierwsze jest to indywidualne podejście do każdego pracodawcy. Każda firma otrzymuje wsparcie szyte na miarę jej potrzeb i potrzeb jej pracowników. Uwzględniamy tu zarówno specyfikę firmy, branżę, w której działa, ale także obszar geograficzny, otoczenie konkurencyjne. Natomiast kluczowe jest oczywiście to, czego potrzebują pracownicy, którzy są zatrudnieni w tej firmie. Drugą ogromną zaletą jest kompleksowość wsparcia. Obecnie właściwie wymogiem współczesności staje się wypracowanie w firmach rozwiązań systemowych traktujących odmienności pokoleniowe nie jako zagrożenie, lecz jako szansę dla organizacji. Takie wybiórcze stosowanie pojedynczych rozwiązań nie przynosi oczekiwanych efektów, jeśli firma będzie w pozostałych obszarach zarządzania zasobami ludzkimi stosowała złe praktyki. Dlatego też najbardziej efektywnym rozwiązaniem jest przygotowanie kompleksowej strategii zarządzania wiekiem, która będzie zawierała uzupełniające się wzajemnie narzędzia, tak właśnie jak to robimy w projekcie Pracownicy Najlepsza inwestycja dla firmy. Taka strategia jest dokumentem długofalowym. Powinna być ona, jest w naszym projekcie zawsze dokumentem komplementarnym względem strategii działania całej firmy.
Jest ona zawsze poprzedzona bardzo wnikliwą analizą i diagnozą i przede wszystkim jest ona wypracowywana wspólnie z właścicielem, wspólnie z kadrą zarządzającą, wspólnie z pracownikami, po to, aby czuli się oni jej właścicielami i identyfikowali się z rozwiązaniami, które wspólnie zaprojektujemy, a później wdrażamy.
No i żeby chcieli je właśnie później też wdrażać po projekcie, nie tylko z pieniędzy grantu, który, który dostają od nas. Czy patrząc na firmy biorące udział w projekcie, możesz stwierdzić, czy chętnie wprowadzają u siebie rozwiązania z zakresu zarządzania różnorodnością pracowników?
Wiele firm deklaruje, że idea zarządzania wiekiem i różnorodnością jest im bliska, ale nie zawsze przekłada się to na praktykę. Oczywiście empatia i otwartość są niezwykle ważne, są właściwie niezbędne do tego, żeby wdrażać takie rozwiązania, ale niestety jest to niewystarczające do tego, żeby doprowadzić do trwałych, pozytywnych zmian w organizacji. Wydaje się, że barierą szerszego wykorzystania zarządzania wiekiem i różnorodnością w firmach jest niewiedza, niezrozumienie, brak świadomości z korzyści, jakie te rozwiązania przynoszą i z tego, że właściwie jest to koniecznością aktualnie. I dlatego ten brak świadomości, czym jest prawdziwe zarządzanie wiekiem i różnorodnością oraz budowanie kultury włączającej, sprawia, że pracodawcy początkowo negują lub kwestionują rozwiązania, które im proponujemy. Problemem jest także niska świadomość nie tylko wśród pracodawców, ale generalnie wśród społeczeństwa na temat wyzwań demograficznych. Wprawdzie wszyscy słyszeli, że społeczeństwo się starzeje, że grozi to nieuchronnym brakiem rąk do pracy, ale przede wszystkim pracodawcy nie łączą tego ze swoimi problemami, z problemami kadrowymi, które w ich firmach występują, z problemami z rotacją, z absencjami chorobowymi, czy po prostu problemami z rekrutacją. W związku z tym nie mają też jakiejś szczególnej motywacji do podejmowania działań w tym zakresie. Tymczasem w rzeczywistości ten problem dotyczy każdej firmy, niezależnie od jej wielkości, od branży, w której działa, czy też od pozycji na rynku. I dlatego też w projekcie Pracownicy – najlepsza inwestycja dla firmy przewidzieliśmy dość duży blok działań świadomościowych, upowszechniających yy, i traktujemy te działania niezwykle poważnie.
To prawda.
Natomiast odpowiadając wprost na pytanie, czy, yy, czy chętnie wdrażają rozwiązania z zakresu zarządzania wiekiem i różnorodnością, odpowiem tak, pod warunkiem, że pokonamy tę barierę związaną z nieświadomością i brakiem wiedzy.
No to na koniec jeszcze jedno pytanie tak naprawdę, bo wszystko chyba zależy od tego, czy zaszczepimy im bakcyla zarządzania różnorodnością pracowników. Jeżeli się uda, to jest szansa, że później rzeczywiście będą te rozwiązania u siebie wdrażać. Ale tak naprawdę co musi się wydarzyć, żeby te rozwiązania, które zapoczątkowu-, zapoczątkowujemy z nimi w projekcie, z pracodawcami w projekcie, tak, które mają możliwość wdrożyć dzięki naszemu wsparciu, były w tych firmach kontynuowane?
Rzeczywiście zdefiniowaliśmy kilka czynników sukcesu. One w dużej mierze ciągle sprowadzają się do tej świadomości i właściwego zrozumienia, czym zarządzanie wiekiem i różnorodnością jest. Po pierwsze, konieczne jest i staramy się to robić, uświadamiać szefom, pracodawcom, że każde pokolenie, choć inne, różne od siebie, wnosi do firmy odmienne talenty, zdolności, kompetencje, które łącznie mogą tworzyć nieocenioną wartość dla firmy. Po drugie, staramy się podkreślać i uświadamiać pracodawcom, że yy, najważniejsze są mocne strony każdego pracownika i to na nich powinni się koncentrować, yy, szczególnie u osób starszych, yy, a nie na ograniczeniach, które u tych osób występują. Chcemy także pokazać pracodawcom yy, realne korzyści z zarządzania wiekiem i różnorodnością i wspierać ich, towarzyszyć im na każdym etapie wdrażania tych rozwiązań. Zwrócę tutaj uwagę, że udział pracodawcy w projekcie wynosi od dwunastu do piętnastu miesięcy, więc jest to dość długi czas. Możemy w tym czasie wiele pożytecznych rozwiązań wdrożyć. Oczywiście kluczowe jest także bardzo indywidualne podejście do każdej firmy. Nie można tutaj stosować rozwiązań schematycznych, sztampowych. One muszą być absolutnie dopasowane do potrzeb każdej firmy, każdego pracownika niemalże z osobna.
Szyte na miarę.
Dokładnie tak. No i chyba najważniejsze, mm, musimy uświadamiać pracodawcom, muszą to zrozumieć, że firmy przyszłości, firmy, które chcą się rozwijać, które chcą umacniać swoją pozycję na rynku, to będą firmy otwarte na różnorodność, oparte na włączającej kulturze organizacyjnej, które czerpią z niej swoją siłę.
To chyba dobra puenta do tej rozmowy. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że będzie ona inspiracją dla innych przedsiębiorców, nie tylko z Małopolski, żeby wdrażali u siebie rozwiązania, które poprawią zarządzanie różnorodnymi zespołami pracowników i pozwolą im jak najlepiej wykorzystać potencjał każdego z nich. Bardzo dziękuję raz jeszcze.
Też mam taką nadzieję, również bardzo dziękuję.
Pracownicy, najlepsza inwestycja dla firmy.
Co o projekcie Pracownicy – najlepsza inwestycja dla firmy myślą jego uczestnicy? Posłuchajmy. Mateusz Adamiak, Przedsiębiorstwo Handlowo-Usługowe Vertex Spółka z o o.
Dzięki udziałowi w projekcie zaczęliśmy zwracać uwagę na bardzo dużą ilość kwestii, których wcześniej w toku codziennej pracy nie było możliwości czasu, żeby, żeby się nad tym zastanawiać. Podstawową korzyścią, wydaje mi się, jest to, że mamy większe zaufanie na linii, nie wiem, kadra zarządzająca, pracownicy, czy myślę, że też między pracownikami dzięki udziałowi w różnych szkoleniach. Przede wszystkim większa świadomość tego, na przykład z czym się wiąże praca zdalna, czy chociażby kwestie dotyczące szkoleń związanych z wypaleniem zawodowym, które też mieliśmy okazję brać udział, czy cała wiedza ekspercka, którą nam przekazano, tak? Oprócz tego ja osobiście uważam, że największą korzyścią, która też się przełoży na kolejne, jest to, że, że mogliśmy wyprostować bardzo dużo kwestii formalnych związanych z chociażby dokumentami tak kadrowymi, regulaminami, w naszym wypadku pracy, pracy zdalnej, wynagradzania. To jakby wprowadzenie tych zmian pozwoliło nam na to, że przy chociażby zatrudnianiu kolejnych pracowników, po pierwsze wiemy, na co zwrócić uwagę bardziej w procesie rekrutacji, ale później też po procesie rekrutacji już ten proces zatrudniania, wdrażania nowego pracownika jest wiele łatwiejszy, tak? A oprócz tego jeszcze kwestia chociażby zarządzania różnorodnością. Akurat w naszej firmie, że tak powiem, tą różnorodność się objawia przede wszystkim chociażby w wieku pracowników, tak? W momencie, w którym startowaliśmy do, do projektu, różnica wieku między najmłodszym a najstarszym pracownikiem w naszej firmie wynosiła, uwaga, pięćdziesiąt lat. Wydaje mi się, że też na poziomie zarządzania tymi pracownikami, no, wiemy, na co trzeba zwrócić uwagę przy pracowniku mającym lat dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt, bo i takich pracowników mamy. I to jest ogromny plus tego, że trochę lepiej wiemy, jak tą różnorodnością zarządzać, na co zwracać uwagę.
Pracownicy, najlepsza inwestycja dla firmy. Uuu.
Agnieszka Worwa, firma Worwa Max, produkcja, dystrybucja.
Przełożyliśmy cały system w firmie. Wydarzyło się w ciągu tego roku dużo bardzo pozytywnych rzeczy. Jakby korzystając tutaj z Wojewódzkiego Urzędu Pracy nasunęły nam się pomysły na kolejne szkolenia, tak? Na poukładanie struktury w firmie, na właśnie wyciągnięcie odpowiednich kierowników, menadżerów. Też jesteśmy w trakcie w tym momencie jakby pozyskanie nowych środków na szkolenia właśnie. Mamy tutaj takie szkolenia dla tych kierowników, dla, dla menadżerów, więc no my traktujemy naprawdę ten rok jako taki bardzo mocny rok rozwojowy, właśnie dużo pomysłów, dużo pozmienialiśmy właśnie formy rekrutacji, formy dawania ogłoszeń, nie wiem, samej oceny pracownika, sposobu właśnie przekazywania informacji, tak, w firmie. No, tak jak mówię, no tutaj wszystko się zaczęło od no, podpisania umowy z Wojewódzkim Urzędem Pracy i naprawdę dużo fajnych rzeczy zadziało się.
Pracownicy najlepsza inwestycja dla firmy.
Tomasz Rogusz, przedsiębiorstwo produkcyjno-usługowe Storem Spółka z o o.
Pracownicy
Projekt otworzył nam oczy. Przybycie konsultantów z Wojewódzkiego Urzędu Pracy pokazało nam, na co my jako firma powinniśmy zwrócić uwagę, głównie na zmianę warunków socjalnych. To, co my żeśmy widzieli, no to nie było to, co powinno być. Projekt pozwolił nam na całkowitą zmianę, warunki socjalne zostały poprawione. Oprócz tego wdrożyliśmy mentoring, który naprawdę pomógł osobom i mentorowi, i uczniowi nawiązać dobre relacje, pokazanie tego, że można coś takiego zrobić w firmie. I kolejna rzecz to jest poprawa bezpieczeństwa pracy pracowników na maszynach. I dzięki temu projektowi mogliśmy na to zwrócić bardziej uwagę.
Pracownicy, najlepsza inwestycja dla firmy.
Podcast jest dofinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego Plus.
Pracownicy, najlepsza inwestycja dla firmy. Uuu. To najlepsza inwestycja, by rozwiną swój potencjał. Zadbaj o nich, a dostaniesz.